<clears throat> Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. <clears throat> Zobaczymy sobie świeżutką partię graną 1 kwietnia, prawie jak prima aprilis, dwóch mistrzów świata w miejscowości Szamkir, to jest Azerbejdżan. Memoriał Wugara Gashimowa, młodo zmarłego, bardzo silnego arcymistrza z drugiej dziesiątki na świecie. Białymi Magnus Carlsen, czarnymi Viswanathan Anand. D4, skoczek F6, E6. Wygląda, jakby czarny chciał grać obronę Nimcowicza. Na goniec B4 na skoczek C3, ale po tym nie zgodził się na obronę hetmańsko-indyjską, ani goniec B4, wariant Bogolubowa. Skoczek C3, goniec E7, goniec F4 i powstał normalny wariant <clears throat> gambitu hetmańskiego z gońcem na F4. Nikt nie jest zaskoczony. E3 i najbardziej pryncypialne C5. DC5, goniec C5, hetman C2, hetman odchodzi z linii, A3, hetman A5, wieża D1. Dzięki temu nie ma wejścia na B4, bo tu pion byłby związany, hetman by zbił i wieża D8. Karpow grał wieża E8. Tu jest problem z tym gońcem, trzeba jakoś wprowadzić do gry. Goniec E2, skoczek E4. A to jest lekutka przesada. No dlatego, że no zdwojenie pionów, one się rozdwoją, ale brak figury w grze to będzie brak figury w grze. Pion bije, pion bije. Roszada, jak widzimy, tu się w ogóle nie przejmuje pionem A3, bo groziłoby skoczek G5, H6, A4. O, pion całkiem przyzwoicie stoi. Goniec na D6, goniec na D6, wieża na D6. Wszystko dobrze. Wszystko dobrze, ale tu są dwie figury w domu. No są dwie figury w domu. Wieża stoi nieszczęśliwie. No jest. Słabość tu. Słabość tu. Ale figurami, które są w domu, nie można tej słabości wykorzystać. C4. Jedna słabość znika.
I znowu powstaje, ale dla odmiany powstaje słabość na B7. Wieża DD8. Kiedy dwie wieże mogą przyjść na pole D8, warto wskazać, która. I widzimy, że Carlsen usłyszał, co mówiłem, natychmiast atakuje punkt B7. Hetman C7, hetman B2, drugi raz, skoczek D4. Teraz czarny nie może zbić skoczkiem na D4, bo jak zbije, no ja tak se mogę mówić, no ale Anand mnie nie posłuchał, za szybko zagrał, gdyby mi posłuchał, bo teraz o, powstaje słaby pion, pasywny goniec, hetman bije D4. Jeszcze lepiej, bo izolowany pion. B6, wieża B6, a izolowany pion z pasywnym gońcem pozostał. H3. Lufcik, żeby ta wieża mogła wejść do gry i wchodzi. Hetman na C3. Przewaga białych nie jest taka minimalna, jak się wydaje. Hetman bije C3. Wieża bije C3. A5. O. I nagle biała wieża ta z F1 zrobiła się aktywna. Należało iść wieżą na C7. Po wieża B8, król H7. Pozycja byłaby z lekkim wskazaniem na białe, z lekutkim takim. A tu wieża C5, a teraz po wieża B8, wieża B7, A6, o, czarna wieża unieruchomiona. Białe miałyby dużą przewagę, większą jeszcze niż w partii. A6. I znowu goniec C8 dawało pozycyjne remi. W partii nastąpiło G6. Wieża B7, wieża C1, król H2, wieża C2. Goniec B5, nie damy gońca. Wieża B2, król G3. Goniec C8, a przejście do końcówki wieżowej to jest bardzo, bardzo korzystne.
Uzyskujemy klasyczną końcówkę. 4 przeciwko 4 na jednym skrzydle i z pionem na A6. Plan białych polega, białe mają dwa plany. Zostawić pionka na A6, pójść królem na A7, wyjść wieżą i za piona wziąć wieżę. Wtedy czarny tą wieżą wybije piony tyle, ile wybija i oddaje wieżę i potem białe z wieżą walczą przeciwko pionom. Drugi plan, dojść wieżą do A8, pionkiem do A7, znaczy pionkiem do A7 i to unieruchamia czarnego króla, który nie będzie mógł wyjść. I tak było w partii, ja to pokażę potem. Król F6, wieża A8, wieża A3, król H2, H5, A7. No jest ta wymarzona pozycja. Wieża A2, H4. Czarna wieża jest uwiązana do linii A, nie może bić piona, bo tu się traci. Ruch król F5, F3, wieża A1, G3. Czarnemu królowi skończyły się ruchy. On nie może wejść na linię E, bo po wejściu na linię E nastąpi otakę. On musi tu stać. Król E5, a to pokazałem. A po jakichś innych wyczekujących ruchach król idzie do wieży i nawet jak wieża go odetnie, to król idzie do wieży, król idzie do wieży, król idzie do wieży, król idzie do wieży. Ajajaj. No wieża musi zostać na linii A. No to król idzie do przodu. Król idzie do przodu. I teraz wieża będzie dawać szacha. Ale jak król podejdzie do piona, to król tego piona wygra. Bo teraz czyj ruch tutaj? Wieża A1. No załóżmy, że nawet o tu. No zobaczmy nawet o takę, to o.
Jest cugcwang. Król się schowa. To jest... Ale tu tego piona nie można obronić. Jest kolejny cugcwang. Wieża nie ma ruchu. Król idzie i pada pion. A jeżeli F6, to jest kolejny cugcwang. Wieża nie ma ruchu, król nie ma ruchu. Pionki nie mają ruchu. I jest kolejny cugcwang. Król nie może iść, bo tam wieża go obchodzi. I ponieważ Anand to wiedział, to się poddał. No jak to Anand? Normalny gambit, zobaczymy. Pozornie nic się nie dzieje, mały plusik. Ale czarne mają problem z białopolowym gońcem. Słaby pion D5 izolowany. Lufcik. Nacisk na piona D5, grozi goniec F3. Próba ratowania się przejściem do końcówki. I końcówka wieżowa. Ta końcówka wieżowa jest wygrana. Carlsen to z pewnością wiedział. Czy Anand to wiedział? Nie wiem. Być może Anand zorientował się, kiedy już było za późno. Dziękuję wszystkim za uwagę.